Radio Kraków.
No to wyruszamy, szanowni państwo, na Radiostradę.
Ale...
Już panowie są, jak słychać, Marcin Koczyba i jego gość.
Tak.
No, karambol to dzisiaj nie słowo odmieniane przez wszystkie przypadki.
Karamba, muchacha. Tak to rzeczywiście.
Mm.
Piotr Leńczowski, Autoakademia, nasz ekspert w dziedzinie bezpiecznej jazdy.
Witam serdecznie.
Piotrze, to się narobiło, co? Myśmy też mieli w Małopolsce kiedyś taki karambol.
No,
No może nie aż taki, ale...
mieli, mieliśmy bardzo duży, to był chyba taki jeden z pierwszych, bo już na autostradzie, to był dwa tysiące piąty rok, sześćdziesiąt trzy samochody.
Mhm.
No, była droga bardzo długo zablokowana.
No dzisiaj mamy sytuację zbliżoną, tylko gdzie indziej, tym razem koło Łodzi.
A tak.
Gęsta mgła, przymrozek, ślisko, nic nie widać i nagle się sypie.
I to właśnie chciałem powiedzieć, a przyczyna ta sama.
Mhm.
Przyczyna ta sama, czyli e, znowu mamy do czynienia z lustrzanym wypadkiem. E, działa to rzeczywiście na zasadzie lustra, bo najpierw e, dochodzi do kolizji pojazdów na jednym z pasów e, tej drogi dwujezdniowej, następnie dokładnie to samo z delikatnym przesunięciem paruset metrów odbywa się na jezdni przeciwnej, a jest wynikiem tylko i wyłącznie tego, że kierowcy są zaciekawieni, spoglądają na to, co dzieje się na pasie przeciwnym, no i niestety nie zauważają, że już przed nimi też ktoś rozpoczął hamowanie.
Mhm. Tak zwani Apache.
Tak, no tak się mówi, a ja tylko patrzę, niestety,
Mhm. Mhm. Tak, tak. No i finał jest jak widać. No. W sumie trzydzieści osób rannych, kilkadziesiąt rozbitych samochodów, droga zablokowana, kłopotów pełno. No, no i miejmy nadzieję, że tylko tak się to skończy, bo tam kilka osób jest ciężko rannych. Trzymamy za nich kciuki, żeby, żeby się z tego jakoś wykaraskały i żeby nie było poważniejszych komplikacji. Jak sobie radzić? Co robić, kiedy jedziemy właśnie taką drogą jak autostrada? Wjeżdżamy no, w rynnę tak naprawdę, nie możemy z niej uciec nagle, a jesteśmy we mgle, jest ślisko i widzimy, że w koło jest szaleństwo. Nie, nie ma jeszcze zderzenia, ale wszyscy tną, ile fabryka dała.
no, no niestety najczęściej to charakteryzuje drogi szybkiego ruchu, tego typu kolizje. Kolizje masowe, gdzie pojazdy najeżdżają jeden po drugim na siebie, a kierowcy tak naprawdę już nic nie mogą zrobić, bo po prostu za późno zauważyli przeszkodę. Na autostradzie najczęstsze wypadki, jakie w ogóle zachodzą, to najechanie właśnie na tył poprzedzającego. I robiono takie badania, doświadczenia, już trzy minuty postoju pojazdu na jezdni wystarczą do tego, żeby doszło do zderzenia. Czyli gdybyśmy zaparkowali pojazd na jakimkolwiek pasie autostrady, bez względu na to, czy prawym, czy lewym, i na trzy minuty odeszli od auta, no to można już zakładać się, że ktoś na niego najedzie. Natomiast jakby u podstaw bezpiecznej jazdy, bo rzadko się o tym mówi, leży widoczność i przyczepność. Niestety z tymi dwoma będziemy mieli problem właśnie w takim okresie jak teraz, czyli styczeń, luty, ale jeszcze marzec i kwiecień.
Mhm.
Wtedy do tych wypadków dochodzi najczęściej, no bo mamy Zróżnicowane temperatury. Mamy odparowującą, czy też przechodzącą w stan cieczy parę, no i zamarzającą jezdnię. No a niewielu ludzi zdaje sobie sprawę z tego, że e, tak działają lodówki, tak działają klimatyzatory. E, o, o jakiej zasadzie mówię? Jeżeli nam ciecz paruje, no to ta, która jeszcze nie odparowała, a jest przy powierzchni jezdni, ona zmniejsza swoją temperaturę. Również my, kiedy wyjdziemy z basenu, jesteśmy schłodzeni, odparowujemy, no i jest nam też chłodniej. I niestety tak się dzieje, że w momencie, kiedy ta mgła zaczyna odparowywać, często jest to właśnie godzina dziesiąta, jedenasta, kiedy przy tych temperaturach minus dwa, minus jeden zaczyna wschodzić słońce i przygrzewać na jezdnię, na tej jezdni może się tworzyć po prostu szklanka, gołoleć.
Ten czarny lód tak zwany, tak?
To jest czarny lód, niestety bardzo tragiczny w skutkach, jeżeli kierowca nie zdaje sobie z tego sprawy. Natomiast kierowcy są uwodzeni, no tak się śmieję, uwodzeni czerwonymi światłami, <laughs> czerwonymi światłami jadących pojazdów przed nami.
Mhm.
Bardzo często na autostradzie jedziemy, tak jak powiedziałeś, w takim ciągu. Jedzie się nam dobrze, gra dobra muzyka. My lubimy jechać synchronicznie z innymi, cieszymy się, o jak fajnie, ten kierowca przed nami też ma jaja, potrafi szybko jechać. No to ja jadę razem z nim, jadę za nim, on wyprzedza dynamicznie, to ja też. Tylko w momencie, kiedy ktoś z przodu czegoś nie zauważy, zagapi się, no to dochodzi do katastrofalnych skutków, bo wtedy wszyscy na siebie najeżdżają.
Mhm. No i mhm.
No a później tylko pozostaje uciekać.
No ale co robić? Jeśli widzisz coś takiego, co no mocno zwolnisz, to też mogą ci z tyłu wjechać, nie?
Tak, bardzo często to zależy też od indywidualnych predyspozycji kierowcy. Jeden zacznie patrzeć w lusterka, będzie szukał tego wolnego miejsca, żeby zmienić ewentualnie awaryjnie pas, nie uderzyć. Natomiast większość kierowców odruchowo co zrobi? No wciśnie z całej siły hamulec. I to auto nam po prostu nagle wyrośnie. My niestety nie zachowujemy należytych odstępów, zapominamy o tym, że im szybciej jedziemy, to ten odstęp tak naprawdę musi być większy. Natomiast przy dzisiejszej technologii, przy zapewnieniach producentów, my jakby no ulegamy temu złudzeniu, że no jeżeli mam bardzo dobre, nowoczesne auto, no to ono na pewno się zatrzyma. No samo się nie zatrzyma już przy tej prędkości i musimy liczyć tę odległość.
Mhm.
O tym niestety zapominamy. No a druga rzecz, warunki pogodowe, no i czas reakcji człowieka. No niestety my też zapominamy o tym, że w lecie bardzo często mamy nieumyty samochód, no bo nie myjemy go, bo jest mróz. Szyby zajdą już taką tą solą.
Mhm.
Mamy miejsca, gdzie jest po prostu biała szyba i teraz wyjeżdżamy, jest ładne słońce, ono przyświeca i bardzo często nie widzimy dość dużych elementów szyby. Te fragmenty są tak szerokie, że możemy nie widzieć rowerzysty, możemy nie widzieć pieszego, czy nawet całego samochodu, który nadjeżdża.
Mhm.
Nawet i z przeciwka, czy z przecznicy. Za nami bardzo często ta szyba tylna jest bardzo brudna, również nie widzimy. Jeżeli byśmy jechali i światło świeci nam w plecy, to również nie widzimy świateł stopu, które się zaświecają w pojeździe, który jedzie przed nami. Te wszystkie opóźnienia, a to potrafi być jedna, dwie sekundy, powodują, no, że my przejeżdżamy bardzo duże odległości. Już przy dziewięćdziesięciu na godzinę pokonujemy dwadzieścia pięć metrów na sekundę.
To tak naprawdę to jest ten czas reakcji, w którym jeszcze być może zdążylibyśmy coś zrobić, no ale niestety e, najczęściej dochodzi do uderzenia.
No to łatwo sobie wyobrazić. dwadzieścia pięć metrów na sekundę, a pięćdziesiąt metrów widoczność. Czyli kiedy na, przy pięćdziesięciu metrach zobaczymy coś, to już nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Bo reakcja, droga hamowania, wszystko razem, to po prostu najczęściej uderzamy z pełną siłą, nawet nie, nie, nie zdążymy wcisnąć hamulca. Trzy sekundy to jest raz, dwa, trzy.
Uderzenie.
Prawda? I, i co można w tym czasie zrobić? Przeżegnać się chyba tylko, bo już na, na, na wiele więcej nie zostanie czasu. Więc trzeba, trzeba starać się jechać w miarę możliwości wolno, yy, trzymać się prawego pasa, nie, nie, nie uciekać na ten lewy od razu, zaraz kogoś wymijamy, tylko zachowujmy duży dystans, dajmy sobie szansę na to, żeby ten, kto jedzie z tyłu, jeśli my wciśniemy hamulec, żeby on też zdążył wyhamować, bo to jest też takie prawo, yy, że ten pierwszy, który hamuje, ma najwięcej czasu, ci pozostali mają coraz mniej i ten ostatni po prostu uderza już z pełną siłą.
No nawet nie zdążymy się wystraszyć.
Yy, tak działa właśnie wjeżdżanie w korek.
Tak, zdecydowanie. Natomiast co zalecamy? No jeżeli widzimy, że coś się dzieje na jezdni przeciwnej, to na pewno pierwszą rzeczą, którą powinniśmy zrobić, włączamy kierunkowskaz, zjeżdżamy na prawy pas.
Mhm.
Zostawiamy ten lewy wolny, bo to najczęściej wszystkie te tragedie zaczynają się od lewego pasa, nie od prawego, bo to na lewym jadąc widzą, co się dzieje na przeciwnym i się gapią i zaczynają nagle hamować.
Mhm, mhm. Tak, i się gapią tam.
Natomiast gdyby, gdybyśmy byli uczestnikiem takiego karambolu i o dziwo by się nam nic nie stało, nie zakleszczylibyśmy się, jesteśmy w stanie otworzyć drzwi, to jak najszybciej trzeba wysiadać z auta i gdzie uciekać?
Do przodu.
Do przodu, dokładnie. Uciekać w karambol, tam gdzie auta już stoją, gdzie ich masa metalowa spowoduje, że będzie amortyzować kolejne uderzenia, czyli uciekamy jakby za tą naturalną zaspę, zaporę, która tworzy się z pojazdów, uciekamy pomiędzy nimi, uciekamy do przodu, no chyba że jest teren na tyle płaski i mamy na tyle widoczność, że wiemy, że przeskakując barierkę nie spadniemy czterech metrów z wiaduktu, no to oczywiście możemy też za barierkę, ale również uciekamy do przodu. Nie stoimy za barierką i nie patrzymy, co będzie, bo
Jeśli wypinamy dziecko z pasów, to też starajmy się to zrobić z wnętrza samochodu, a nie stojąc obok, od, z otwartymi drzwiami, bo, bo tam mamy małe szanse na przetrwanie, jeśli ktoś się otrze o nas.
tak, tak.
A jeśli będziemy w środku, to najwyżej tylko się otrze i mamy tylko kolizję. Więc takie rzeczy i pamiętajmy, żeby wysiadać od strony tej, która jest bezpieczniejsza. Nie tam, gdzie jadą auta, wszystko jedno, na którym jesteśmy pasie, albo z prawej, jeśli prawa jest po stronie pobocza, albo z lewej, jeśli... Żebyśmy nie wysiadali wprost pod nadjeżdżające auta, żebyśmy mieli chwilę na to, żeby się temu przyjrzeć, zobaczyć, a jeśli nie, to uciekajmy wzdłuż pasa rozdziału i tamtędy yy, biegnijmy do przodu, żeby tam się yy, właśnie schować. Dzisiaj Krzysztof Hołowczyc powiedział coś takiego, trochę mnie to zastanowiło yy, w którejś z telewizji, że, że, że lepiej zostać w samochodzie, bo jeśli uderzymy, to samochód, yy, samochód jest, daje nam większą szansę przetrwania, bo jest jakąś ochroną, a jeśli sami dostaniemy, to, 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 to mamy mniejsze szanse. Ale z drugiej strony widziałem kilka samochodów dzisiaj zmiażdżonych po prostu jak, jak plasterek kiełbasy dosłownie. I gdyby ktoś był w środku, I gdyby tak wszyscy zostawali, byłby problem, więc rozważmy to, czy możemy bezpiecznie i uciekajmy, prawda?
Ja myślę, że tak. No, na pewno, na pewno Krzysiek myślał o, o, jakimś, o jakimś dużym aucie lub po prostu o kolizji miejskiej.
Wszystko zależy od oceny sytuacji na miejscu. O dużym aucie. Mhm.
No, na autostradzie, kiedy rozpędzona ciężarówka do tych osiemdziesięciu na godzinę by w nas uderzyła, no to nie mamy żadnych szans.
Mhm.
Druga rzecz, żadne samochody nie są budowane tak, żeby systemy bezpieczeństwa biernego były skierowane jakby od tyłu do nas.
Mhm.
Samochodem najbezpieczniej uderzać jest przodem. Nawet się tak szkoli odpowiednie służby w różnych krajach, że jeżeli już nie mamy możliwości, to taranujemy, uderzamy przodem auta, a nie tyłem, bo ten tył rzeczywiście jest delikatny. Tak, bok również.
I nie bokiem, bo bok też jest bardzo niebezpieczne uderzenie bokiem, złamanie karku. No to jest to, przydarzyło się Sennie.
Tak, no to są śmiertelne uderzenia.
Ayrton Senna wiele razy miał wiele wypadków. Jeden taki niewyglądający groźnie uderzenie boczne i, i, i tak właśnie zginął. Miejmy, miejmy nadzieję, że te porady Państwu nigdy się nie przydadzą, ale proszę o tym pamiętać, że jeśli jest mgła, zwalniamy, jedziemy ostrożnie, nie wciskamy hamulca do końca, ale staramy się zwiększyć dystans przed autem przed nami, nawet gdybyśmy go mieli nie widzieć. To jedźmy tak, żebyśmy mieli szansę zatrzymać się na tej krawędzi widoczności. Z taką prędkością byłoby najbezpieczniej, bo wtedy wiemy, że dojedziemy.
Tak.
Włączmy tylne przeciwmgielne, ewentualnie włączmy awaryjne nawet, żeby zwiększyć szansę tym, którzy z tyłu do nas dojeżdżają, żeby już widzieli z daleka, że coś tu nie gra. Awaryjne nie, w takiej sytuacji y, mogą bardzo pomóc.
Oczywiście i pamiętajmy też, że kiedy jedziemy rano, kiedy jedziemy pod wieczór, kiedy słońce po prostu wschodzi, zaczyna przygrzewać i później niestety ono nam zachodzi, to to są te momenty, kiedy nawet jeżeli nie ma tej mgły, ale jest zróżnicowany teren, czyli mamy dolinki, mamy takie niecki zagłębienia, to wjeżdżając do nich dużą prędkością możemy nagle zderzyć się ze ścianą mgły, a za nią no może być już wszystko, może być nawet ciężarówka w poprzek położona na drodze.
Mhm.
Więc pamiętajmy o tym, widoczność i przyczepność to są takie dwa aspekty, które no, stanowią o bezpieczeństwie naszym i tak naprawdę bezpieczna jazda to jazda, e, gdzie kierowca potrafi ocenić przyczepność i przede wszystkim widzi. Widzi to, co jest przed samochodem.
Gdzie jedzie? Mhm. Piotr Leńczowski, Auto Akademia był dzisiaj naszym ekspertem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.